Cześć, witam w kolejnym krótkim odcinku. Dzisiaj podsumowanie eksploatacji cinquecento w ciągu roku, bo dokładnie ostatnio minął rok, jak go użytkuję, więc obejrzyjmy go sobie z zewnątrz, co się zmieniło. A, zapraweczki są porobione, no tak powiem, że na sztukę, bo lakier jest zupełnie dobrany. Trzeba go dobrać gdzieś, no, w specjalistycznym miejscu, że tak powiem. Co ja tutaj robiłem przy nim? Konserwacja podwozia plus profile wewnętrzne, tak przed zimą. Widać było, że chyba może kiedyś raz był konserwowany, nic więcej. No wcześniej był garażowany, no ale teraz nie jest. Tutaj też fachowa zapraweczka, tak, bardzo fachowa. Eee, gdzieś tutaj. Dużo tego nie było, prawda? Eee, co by tu się przydało zrobić przy nim? Na pewno oponki, chociaż bieżnik jest w miarę ok. To są poparciałe, także dwie mam jakieś używki, dwie trzeba zorganizować, albo nowe, albo jakieś używki w dobrym stanie, ale to już w przyszłym roku. Co tutaj do zrobienia zostało? Płyn muszę wymienić chłodniczy, znaczy chcę wymienić, niby nie trzeba, ale w końcu nie wiem, czy on był wymieniony, czy nie, więc jest zakupiony. Nie wiem się tego zabrać, ale się tu trochę rozchorowałem, pogoda no nie jest za bardzo sprzyjająca, więc chyba raczej do znajomego pojadę z tym tematem. Co jeszcze było robione? Dobra, wszedłem do środka. <clears throat> Ktoś oglądał sobie ostatni filmik, tam wcześniejszy, z prezentacji, to były inne pokrowce, były takie jak z tyłu. No i są teraz takie. No dlaczego takie? Ponieważ nie wiem, czy będzie widać, ale po zdjęciu tych starych szmat, tak można powiedzieć, tak wyglądały. Gąbka, która była pod spodem, ona się po prostu poprzyklejała do oparć foteli i tyłkiem też, i to wygląda no niefajnie. I to trzeba jakoś, nie wiem, parowo czy coś, trzeba coś z tym zrobić. Gdzieś trzeba pojechać do jakiegoś fachowca, bo samemu to tylko jak spróbowałem to szorować gąbeczką z jakimiś tam detergentami, no to, to kijowo to wychodzi. Więc na razie są takie pokrowce. Co było robione jeszcze? Eee, regulacja hamulca ręcznego, więc teraz na trzecim ząbku łapię jak zły. No i wymiana świec. Ze świecami to była taka sprawa, słuchajcie, że były tutaj założone trzy elektrodowe świece, które nie powinny być. Tutaj są dedykowane akurat do tego modelu, bo to wersja E D, czyli coś tam ekonomii, driving, coś tam tego w tym stylu. Niestety te dwuelektrodowe nie są do dostania. E, I dobra, może będzie moją gębę widać. E, no i dostałem tutaj w sklepiku, o, pokażę wam. Proszę bardzo. O, polecam, polecam. Można tutaj dostać części do samochodów z epoki właśnie, no, P R L-owskiej, tak? Duży Fiat, Polonez, Maluch. <clears throat> Oczywiście do nowszych samochodów również na zamówienie. Bardzo fajny sklep, może kiedyś mi się uda tutaj coś nagrać bliżej w tym temacie, zobaczymy. No i co ze świecami? No były trzyelektrodowe, czyli w ogóle nie te, które powinny być. Dwuelektrodowe są nie do, nie do dostania akurat, jeżeli chodzi o ciepłotę i wymagania do tego silnika, więc poszły N G ki jednoelektrodowe i skończyły się problemy. Wcześniejsze były takie, że jak się go odpalało, Raz mu się dobrze odpalało, a raz kiepsko, czyli zalewał jedną świecę i były problemy. Teraz zniknęło to w zupełności. Na starych świecach jeszcze był problem z wolnymi obrotami, ponieważ były no, niestabilne te wolne obroty i przede wszystkim za wysokie. Może on i na trasie był przy wyższych prędkościach trochę minimalnie bardziej elastyczny, no ale ja głównie jeżdżę po mieście. Więc wkręcając te jednoelektrodowe N G K problem się skończył. Odpala za pierwszym razem, obroty się ustabilizowały, nie jest ok. Eee, no i co? W zasadzie to ja nic tutaj więcej przy nim nie robiłem, bo nie było potrzeby. Olej w skrzyni był zmieniany, eee, nie wiem, czy o tym mówiłem. I, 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 i to był koniec. I na razie tutaj żadnych większych rzeczy nie trzeba przy nim robić. Także na razie jest ok. No jeszcze z radiem by się przydało porządek zrobić, bo jeden głośnik przestał grać, drugi pierdzi. Coś jest tutaj nie tak, ale, ale to jest do przejścia, tak? Także to sobie tam kiedyś podłubię. No nie chcę tego radia zmienić, bo jest radio z epoki, tak? Niby mam jakieś fajne drugie, ale powalczymy z tym. No i co? To było, było tak krótko na tyle. Ja chciałem wam życzyć zdrowych, wesołych świąt, bo już się zbliżają. Szerokości na drogach, oczywiście bezpiecznej jazdy. No i szczęśliwego nowego roku. No a my się widzimy jakoś niedługo, pewnie w przyszłym roku coś, jak ktoś śledzi mój kanał, to może sobie tam ogląda, obejrzeć film o zakupie, o prezentacji Saaba. Był u mechanika, jest parę problemów rozwiązanych, ale kilka nie zostało i tutaj już grubszy temat się robi, więc jak się to uda wszystko e, poogarniać, to coś tam nagram. W jakichś planach są też jakieś inne samochody, więc jak coś, to zapraszam do oglądania. A tymczasem ja zmykam. E, no i co? Żegnamy się, do zobaczenia w przyszłym roku. Zobaczymy, jak odpali. <laughs> Teraz to zagrzamy. A, bestia, ładnie pali. Dobra, kochani, pozdrawiam, do zobaczyska. Hej!